Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Mio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki pojazdów. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Witam w programie Autoportret Ostrego. W dzisiejszym odcinku nowy elektryczny ogórek, czyli ID Buzz od Volkswagena. Aplikacja, która uratuje niejedno życie, czyli pierwszy ratownik. Powiem szczerze, spotykamy się w miejscu, gdzie królują motocykle, króluje benzyna, chociaż wiele firm motocyklowych też zaczyna tworzyć, no na razie rowery elektryczne, ale Kacpra skutery, ja mówię o motocyklach. Kacpra nazywam pan elektryczny, bo ty jesteś wielkim fanem elektryki, ale ostatnio stwierdziłeś, że elektryki mają jedną wadę.
Mają zimową wadę. Wtedy za dużo zużywają prądu i znaczy za dużo, no zużywają do 30%, nawet więcej. No i jest to trochę bardziej, jeżeli masz samochód szczególnie z baterią nie aż tak wielką, a jedziesz na przykład, tak jak ja ostatnio, 2700 km, to jest to trochę uciążliwe, bo podczas zimy te samochody jednak trochę wolniej się ładują, czyli zabiera to nam więcej czasu, no i więcej zużywają energii elektrycznej, w związku z tym częściej musimy się ładować, tak?
Kacper, czyli elektryczny samochód jest dobry, z wyjątkiem samochodu elektrycznego w zimie, czyli Hiszpania jak naj... Nie, nie?
Nie, oczywiście, że nie, bo to wszystko zależy, tak jak powiedziałem, od baterii. Ja akurat pojechałem małym samochodem z mniejszą baterią. Jakbym pojechał większym samochodem z większą baterią, to ten problem by znikł, tak? Jest to niby trochę dłużej, niby jest to uciążliwe trochę, ale to nie jest tak, że nam to niszczy całą podróż i przyjemność z podróżowania, tak? No jest, zima zresztą wymaga też od ciebie tego, żeby jeździć wolniej, bo są trudniejsze warunki na drodze i tak jedziesz wolniej. Tu jeśli chodzi o autostrady, to oczywiście one są zawsze przeważnie w 90% odśnieżone i nie ma przeszkód. Natomiast boczne drogi, no to różnie wyglądają, tak? W różnych krajach, więc
Kacper, ale ty pokonujesz naprawdę konkretne dystanse, traktujesz samochód elektryczny jak zwykłe auto, do jazdy w służbowej też. Ostatnio w twojej kolekcji samochodów elektrycznych pojawił się bardzo ciekawy pojazd. Co to jest?
już ostatni. To jest dostawczy samochód, który był zamawiany tam półtora roku temu. Czekałem na niego dosyć długo. No to jest nasz klasyczny Ogórek, terrorysta, nie wiem jeszcze, jak go można nazwać, samochód dzieci kwiatów, czyli ID Buzz.
Wiesz to, obawiam się, że gdyby dzieci kwiaty miały jeździć takim samochodem przez Stany, to by się popłakały, bo przy amerykańskim podejściu do techniki to pewnie po 200 kilometrach samochód by stał zepchnięty do rowu i na tym by się zabawa skończyła. Oni nie myśleli o takich przyziemnych rzeczach jak ładowanie, skuteczność ładowania, krzywa ładowania. Ich to nie obchodziło, ich interesowało raczej to, co rośnie na polu koło drogi, a gdzie stacja benzynowa się znalazła, to tam się tankowało. Natomiast Kacper, to jest troszeczkę inne podejście do mobilności. Dlaczego, wytłumacz mi, jest taki regres, jak chodzi o elektryki? Pewna wielka firma wynajmująca samochody, światowa firma, sprzedała całą bazę elektryków.
No nie wiem, czy całą bazę, natomiast chodziło tu głównie o Teslę. Widzisz, u nich jakby króluje Excel. Tam się muszą wszystkie tabelki zgadzać. Teraz kupując samochody 2 lata temu elektryczne, Teslę w dużej mierze, kupili je, dajmy na to, po 300 tysięcy. W międzyczasie Elon Musk stwierdził, że musi nadrobić tabelki w swoim Excelu i musi tą sprzedaż podnieść. Powoli zaczyna się już wojna cenowa, więc te samochody zaczynają tracić, jakby być coraz tańsze. I teraz Tesla taką samą jak kiedyś za 300, wtedy kiedy oni kupowali, kupujesz za 200. W związku z tym jakby zwrot, amortyzacja tego samochodu i później odsprzedaż auta, okazuje się, że kupili drogo i muszą sprzedać tanio.
No wiesz, Kacper, ale samochody elektryczne mają potworny spadek wartości.
I się to nie zapina, tak?
Po 3 latach to tam jest nawet 50% nie sięga wartości wyjściowej, bo kończy się akumulator. Oni tłumaczą, ta firma wielka, która poczekaj, która wynajmuje te samochody, tłumaczy to czymś zupełnie innym. W przypadku jakiejkolwiek stłuczki, mniej lub bardziej poważnej, często dochodziło do tego, że trzeba było kasować wóz, ponieważ przy uszkodzeniu tych skomplikowanych systemów, a już nie daj Boże baterii, no to już jest po prostu tragedia. I oni powiedzieli, że to im się nie kalkuluje, bo ilość złomowanych samochodów przekraczała sens funkcjonowania. Jak to jest? Nie rozbiłeś nigdy elektryka, nie uszkodziłeś, ale gdyby.
No nie, wiesz, to jest trochę takie gadanie, bo nie masz na to żadnych danych, tylko to są jakieś powielane gdzieś tam przez kogoś wypowiedziane historyjki, których nie możesz sprawdzić.
Kacper, no ale ta firma 19 tysięcy samochodów wywaliła.
Ale dlatego właśnie, że po prostu mają straty i muszą to, nie kalkuluje się nowych kupować. Natomiast oni, 19 tysięcy elektryków, a ile w tym czasie sprzedali spalinowych samochodów, powiedz mi?
Ale jakiej firmie mówisz? O w Tesli?
Nie, nie, właśnie o Sixt, tak?
Nie, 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 inna firma, nie wymieniajmy, bo nie będziemy robić reklamy. Słuchaj, to jest To jest tak, że samochód spalinowy przy stłuczce daje się naprawić w cywilizowany sposób. Elektryk już gorzej. Niedługo będę robił materiał w firmie, która naprawia samochody i spalinowe, i elektryczne i oni powiedzą, jaka jest różnica. Ale to jakby inna bajka. Wiesz co, plusy i minusy wiadomo zawsze będą występowały i występują. Elektryczne samochody są twoją pasją, potrafisz z nich korzystać, umiesz nimi jeździć, bo to też jest ważne. Kiedy ktoś wsiada do przykładowo Tesli i grzeje na full po autostradzie, no to nie dojedzie daleko. Ty masz swój styl jazdy, który sprawia, że potrafisz pojechać do Hiszpanii, na południe Francji, na Węgry i nie masz stanów lękowych.
Nie, nie mam. To jest tak, im szybciej jedziesz, tym więcej spala samochód. Bo to jest trochę takie porównywanie, wiesz, na razie te samochody wszystkie są niekastrowane jeszcze. I teraz możesz spokojnie kupić auto 600 koni, 800, 1000 koni, które ma 2,5 do setki i ono potrzebuje moc. Jeżeli wybierzemy się teraz Teslą Model Y, która ma 2,5 sekundy do setki i 1000 koni i będziemy nią zapinać non-stop, to i tak chyba dojedziemy szybciej niż Mercedesem G-klasy AMG.
No tak, ale on dojedzie, zatankuje i pojedzie dalej.
No tak, ale on się będzie musiał 3 razy tankować. Więc to nie jest też tak, że on, a Tesla raz, nie? Więc to, wiesz, to jest tak, że teraz to są potwory, tak? No wiesz, ja mam też powyżej grubo 500 koni dwa samochody. To są potwory. No jeżeli porównasz to do innych potworów i zaczniesz jeździć tymi potworami i z nich tą moc wyciągać, no to też będziesz się musiał co chwilę tankować. Tylko jeszcze jest jedna rzecz, tak? Ja spędzę 15 minut dłużej na tankowaniu, czy tam na ładowaniu niż ty, tylko że ja do tego Gdańska dojadę o 1000 złotych taniej.
No to jest...
Zastanowić, czy 15 minut jest warte 1000 złotych, tak? No mnie nie stać na to akurat, tak? Więc wolę pojechać wolniej czasami, dojechać, nie płacić nie wiadomo ile, tak? No ja rozumiem, ludzie lubią spaliniaki, lubią sobie czasami szybciej pojechać, tylko z drugiej strony zastanawia mnie taki fakt, bo gdzie byś nie uderzył, to każdy mówi, że no nie, ja to jeżdżę przepisowo, bo to nie można być piratem drogowym, bo to nie tak. No to jak jedziesz przepisowo, chłopie, to wszędzie dojedziesz, bo 120, ja jechałem ID Buzzem ostatnio, zima, zimno, 24 kW na setkę, czyli zrobiłem 300 km, 320. No to co, po 320 kilometrach zatrzymałem się na 9 minut po to, żeby dołożyć sobie trochę tylko prądu. 9 minut od momentu, kiedy się zatrzymałem, do momentu, kiedy wyjechałem, tak? Nie chodziłem do toalety, nie stałem w kolejce za kimś, kto bierze akurat hot dogi. Podszedłem, wpiąłem samochód, karta, jak Naładowałem sobie oczywiście z zapasem jeszcze, żeby dojechać do domu, to 9 minut, pyk, odpiąłem i pojechałem dalej.
Jak widzicie Państwo, Kacpra nic nie przekona, on jest wielkim fanem elektryków. I jeszcze na zakończenie parę słów o ID Buzzie, o którym wspomniałeś nieśmiało. Samochodzik pełen uśmiechów w każdych miejscach. Do tego wszystkiego ma parę takich udogodnień, które mi się spodobały, od chociażby hak.
Tak, ma półautomatyczny hak. Jest to dlatego zamówione, bo niestety ten ID Buzz na razie jest produkowany tylko w wersji krótkiej i w zasadzie nie można go porównywać z Volkswagenem Transporterem, tylko bardziej z Caddy przedłużonym. No, mi akurat w środku wystarcza, bo zajmujemy się niewielkimi, powiedzmy, elementami, które potrzebujemy przetransportować, ale czasami występują dłuższe jakieś profile, gdzie musimy klientowi podwieźć, no to hak, przyczepka do tego i masz już nieograniczoną w zasadzie długość, możesz przewozić.
Ten samochód jest naprawdę uśmiechnięty. Jak się na niego patrzy, to są pewne nawiązania do tego starego ogórka. Jest dużo uśmiechu, nawet w miejscach, których byśmy się nie spodziewali, że jest. I warto to zobaczyć. Do tego wszystkiego jest funkcjonalny, bo wiesz, no umówmy się, Niemiec robi wszystko tak, żeby było, ale nie musi być koniecznie ładne. Tak podchodziłem zawsze do niemieckiej roboty, natomiast tutaj jest miło.
Znaczy, tak, tu jest miło, ale ten samochód zawsze był miły i zawsze nie był niemiecki, bo on był wesoły, tak? No Niemcy <laughs> produkują niby smutne auta, aczkolwiek tutaj mam taką pewną teorię, że Włosi produkują piękne samochody, które się szybko nudzą, natomiast patrząc na niemieckie auta, no bardzo dużo ponadczasowych, zresztą sam masz w garażu, ponadczasowy samochód, tak? Jest piękny cały czas, tak? Można stać i się też na niego patrzeć, tak?
Kiedyś postaram się znaleźć do programu jakiegoś totalnego wroga elektryków. Zobaczymy, jak panowie na argumenty sobie poradzą w kwestii czy tak, czy nie, argumenty. Zobaczymy, jak to będzie. No nie będzie to z pewnością Jaś Fasola, który niezbyt pochlebnie wypowiedział się ostatnio o elektrykach. Oparło się to nawet, jak mówiłem kiedyś, o parlament brytyjski. Natomiast kogoś takiego, kto rozsądnie o tym będzie mógł powiedzieć. I ciekawi mnie bardzo, jak Kacper zbije jego argumenty. Dzięki ci bardzo, Kacper.
Dzięki serdeczne i zapraszam na następne elektryfikacje Ostrego. Elektryfikację Ostrego. O.
Będzie to trudne.
Wszystkie moje programy, zarówno Autoportret, jak i Motoślad, są zawsze z ludźmi, którzy starają się zrobić coś takiego, co będzie pomagało w ratowaniu ludzi. Generalnie bezpieczeństwo to podstawa, ale jeszcze do tego wszystkiego możliwość zadziałania szybkiego, profesjonalnego i jak wiemy, no, różnie bywa. Jesteśmy w różnych punktach miasta, Polski i nie wiadomo, gdzie jest ten najbliższy ktoś, kto może udzielić pomocy osobie, która tej pomocy potrzebuje. Powiedz mi, skąd taka idea, skąd taka koncepcja?
Koncepcja pierwszego ratownika, programu pierwszego ratownika wzięła się tak naprawdę z tego, co się dzieje na świecie, bo first responder to są ludzie, którzy potrafią udzielać pierwszej pomocy, a wystarczy ich powiadomić, czyli trochę jak Uber chcemy połączyć ludzi, którzy już potrafią udzielać pomocy, z tymi, którzy potrzebują pomocy.
Do tego potrzebujemy często właśnie jakichś nowych technologii, potrzebujemy oczywiście szkoleń, chcemy jak najwięcej tych pierwszych ratowników mieć, dlatego opracowaliśmy program szkolenia i będziemy szkolić jak najwięcej lokalne społeczności, jak i również defibrylatory AED, czyli to, co już możecie spotkać w naszej przestrzeni, na dworcach, w pociągach. One są wokół nas, ale często ludzie nie wiedzą, gdzie jest najbliższy defibrylator. I w tym nam pomóc ma technologia i systemowe działanie, czyli stworzenie takiego programu, o którym mogą się dowiedzieć wszyscy, mogą się zarejestrować, mogą przyjść na szkolenie i w przyszłości kogoś uratować, komuś uratować życie.
Ale wy tworzycie też taką mapę defibrylatorów.
Tak, aplikacja z mapą defibrylatorów. W Polsce mamy naprawdę już ponad 20 tysięcy defibrylatorów gdzieś publicznie dostępnych, gdzieś w firmach, w wielu miejscach, w szkołach, więc często ludzie nie wiedzą, gdzie je możemy spotkać. Nie wystarczy tylko znaczek taki ogólnoświatowy na temat tego defibrylatora, czyli serce z piorunem, ale dzisiaj aplikacje pomagają, tak? Chcemy szybko coś znaleźć, wyszukać, wiedzieć, gdzie jest. Nasz program idzie trochę dalej, bo chcemy tę wiedzę przekazać dyspozytorom medycznym. Oni mogą kierować ludzi do najbliższego defibrylatora AED lub będą to bezpośrednio temu pierwszemu ratownikowi przekazywać, tak? Na przykład jednego wysyłają po defibrylator, drugiego na miejsce zdarzenia, więc oni razem mogą już ze sobą współdziałać i ktoś może to koordynować, czyli aplikacja, czyli nowa technologia.
Wiem, że w tej chwili w telefonie można znaleźć wszystko, ale czy pracujecie nad tym, żeby ta aplikacja była połączona z numerem 112?
Tak, naszą ambicją programu Pierwszy Ratownik jest połączenie naszych rozwiązań technologicznych z rozwiązaniami systemowymi, z rozwiązaniami krajowymi. To, co się dzieje obecnie w programie, to aplikacja Pierwszy Ratownik jest testowana lokalnie w Wielkopolsce i tam już mamy super efekty, ponieważ pierwsi ratownicy zaalarmowani, można powiedzieć, z partyzanta, gdzieś tam przez lokalnego koordynatora w ramach testów, potrafią dotrzeć na miejsce od 1,5 minuty do 3 minut, a pierwsza defibrylacja dzieje się między czwartą a piątą minutą, czyli nasz poszkodowany ma ponad 50-60% szans na przeżycie w porównaniu do 8-10% ludzi, którzy obecnie przeżywają nagłe zatrzymanie krążenia na ulicy. Także mamy szansę przeskoczyć nawet kraje skandynawskie czy też Niderlandy w tym udzielaniu pomocy przez pierwszych ratowników.
4 minuty to jest chyba najdłuższy czas, kiedy człowiek po zatrzymaniu akcji oddechowej ma szansę.
Już po 4 minutach dochodzi do nieodwracalnych zmian w korze mózgowej i dlatego serce, które przestało efektywnie pompować krew, musi jak najszybciej ruszyć. Żeby serce ruszyło, po pierwsze musimy uciskać klatkę piersiową mocno i szybko. Jeżeli rozpoznamy, że człowiek nie oddycha, uciskamy klatkę piersiową mocno i szybko. Oczywiście ktoś dzwoni po pogotowie ratunkowe, ale jak najszybciej musimy też podłączyć defibrylator, podłączyć AED, aby serce mogło zostać zresetowane, aby szybko podjęło swoją naturalną pracę serca.
Mówicie ciągle defibrylator, defibrylator, ale przecież są różne sytuacje drogowe, nie wiem, ktoś jest połamany, trzeba go ułożyć w odpowiedniej pozycji i trzeba to zrobić szybko, zanim nieprofesjonalni ludzie dotrą i zaczną robić coś na zasadzie, no pana trzeba posadzić, bo leży.
Dokładnie. Nasz program nie tylko skupia się na nagłym zatrzymaniu krążenia, czyli związanym coś z sercem, ale w wyniku urazów też to serce może przestać pracować. Uczymy również, jak tamować krwotoki, złamania, oparzenia. Ten program jest całościowy, skupiony na pierwszej pomocy. Ja mogę podać przykład. 3 tygodnie temu, jadąc do Krakowa w małej miejscowości, najechaliśmy na małe zdarzenie. Małe, dlatego że została osoba potrącona na przejściu dla pieszych. Miała uraz nogi, zaopiekowaliśmy się, był krwotok, zatamowaliśmy te wszystkie elementy. Chwilę później wezwane pogotowie też uruchomiło straż pożarną i chwilę później 100 metrów od naszego miejsca zdarzenia przewrócił się człowiek, przestał oddychać, był nieprzytomny. Zaczęliśmy uciskać klatkę piersiową, mieliśmy defibrylator w samochodzie. Użyliśmy szybko defibrylatora i co się okazało, to był strażak, który biegł na to wezwanie do swojej remizy, żeby przyjechać do nas. Uratowaliśmy mu życie, uratowaliśmy tego, który był poszkodowany, ale my tam byliśmy. A takich przypadków w Polsce jest bardzo wiele i jakbyśmy systemowo mogli informować nawet w trasie takich ludzi jak ja, jedących sobie na spotkanie, moglibyśmy uratować więcej osób. Zdarzeń jest bardzo dużo, ale jeżeli mówimy o samym nagłym zatrzymaniu krążenia, to jest od 30 do 40 tysięcy przypadków rocznie w Polsce.
Ale zadam ci jedno pytanie, bo na pewno wymaga to masy czasu, też pieniędzy, żeby stworzyć taką aplikację. Czy ktoś wam w tym pomaga?
Tak, program powoli zdobywa partnerów. Jednym z partnerów świeżo, że tak powiem, zdobytych jest InPost. Mamy ze sobą grupę Polpharma, a także firmę technologiczną Billennium. I czekamy na kolejnych partnerów, ponieważ jesteśmy w stanie, że tak powiem, wypełnić potrzeby zarówno dużych partnerów, ale uwaga, mały lokalny sklep, mały sklep gdzieś tam, mała firma gdzieś lokalnie może zasponsorować szkolenie dla 2 czy 3 osób, może kupić defibrylator, który będzie wisiał na szkole i zrobić dokładnie to samo, co ten duży partner, który może kupić na przykład 100 czy 200 defibrylatorów, ale w skali lokalnej ten mały przedsiębiorca może zrobić dokładnie to samo.
Słuchajcie, szacunek dla was, że to robicie. Czy macie jakiegoś Facebooka, gdzie mogliby się zgłaszać potencjalni sponsorzy, czy też osoby zainteresowane wejściem w akcję?
Tak, zapraszamy na stronę www.pierwszyratownik.pl. Jesteśmy na Facebooku, jesteśmy na LinkedInie, tam gdzie mogą nas znaleźć także firmy i przedstawiciele działów CSR i ESG poszczególnych firm, także Bardzo łatwo jest nas wyszukać w internecie i trafić do odpowiednich osób.
No jak mówiłem, będziemy wspierali wszelkie tego typu akcje. Panowie naprawdę przyłożyli się do tego zadania, żeby było bezpieczniej, żeby była szansa na ratowanie ludzi. Coś chciałeś dodać?
Tak, bo ten program jest firmowany przez Związek Ochotniczych Straży Pożarnych, czyli taka organizacja, która zrzesza wszystkich strażaków ochotników, ale również pracujemy z Państwową Strażą Pożarną, ale w tej chwili jakby zgłaszają się do nas kolejne organizacje ratownicze, jak Polski Czerwony Krzyż, jak właśnie ratownictwo drogowe w PZMOcie, więc my nie zamykamy się wśród tej społeczności. Każdy, kto potrafi udzielać pierwszej pomocy, może się dołączyć, może promować ten program, szkolić i dawać takie świadectwo, że naprawdę niewiele wystarczy, żeby komuś uratować życie. Niewiele. Nie można zrobić krzywdy bardziej osobie, która już nie żyje.
Proszę Państwa, na wszelki wypadek tu się jeszcze raz wyświetla adres, pod którym możecie dołączyć do akcji, zapytać o szkolenia. Przybywajcie, bo to naprawdę bardzo, bardzo ważne. Dzięki Wam wielkie.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.